Cześć, witam Was moi drodzy w pierwszym odcinku ze zreanimowanej serii Tępy Dyżur. Dziś zajmiemy się pierwszą grą z serii Operate Now, jaką tutaj napotkałem na dostępnej właśnie stronce internetowej. Myślę, że przejdziemy sobie wszystkie gry tutaj w ramach tej serii, jakie tylko uda mi się znaleźć właśnie z serii Operate Now. Okej, tutaj widzę, jest troszkę bardziej jakby skomplikowana fabuła, bo mam aż 5 postaci do wyboru. Zacznijmy więc od Freda. Cóż dolega Fredowi? Oto nasz pierwszy dzisiejszy pacjent ma na imię Fred i ma 13 lat. Miał wypadek, gdy jeździł na deskorolce. Czyli typowy amerykański nastolatek. Fred ma kilka skaleczeń i siniaków, a co ważniejsze, ma również krwotok wewnętrzny. Musimy jak najszybciej zabrać go na salę operacyjną. Czyli dość poważnie.
Witamy w świecie uroczek.
Ach, naprawdę, wtrąci nam się reklama w międzyczasie. <laughs> O nie. No tego się nie spodziewałem. Myślałem, że po prostu będziemy cały czas grać, a nie, że tutaj wpakuje nam się do wszystkiego jakaś reklama. Ale porażka. Dobra. Okej, co tutaj mamy? Aha, gra na czas. Szybko, doktorze, rozpocznij klikając na kolano pacjenta. Wspaniale, dobra. Zacznijmy od mojej rany. Wybierz laser, przeciągnij po ranie. Okej. Dobra, wacik na ranę. Okej, subcio. Najpierw wybierz igłę i dotykaj wzdłuż. No halo, no dotykam. Aha, dobra. Ciach, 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 dobra. Laser. Właśnie nie pamiętam, czy w tych poprzednich seriach właśnie z gry Operate Now mieliśmy też właśnie takie na czas. Dobra robota, teraz połóż lód na siniaka. No nie wiem, czy po kostce lodu tak by szybko siniak zszedł, ale dobra. Klatka piersiowa, dobra. Rany wewnętrzne, czyli na logikę powinniśmy się najpierw zająć ranami wewnętrznymi, a później dopiero kolanem, tak? No bo tutaj jednak to jest de facto moim zdaniem krwotok wewnętrzny jest bardziej groźny dla życia niż taka właśnie pierdółka w stylu, że mam siniaczka na kolanie. <laughs> Ale okej, dobra. Potem powtórz sobie na ranie szybko pacjent wróci do zdrowia. Okej, dobra. Lecimy z koksem. I laserek. Zią.
Piu, piu z laserka, wacik i Fred jest jak nowonarodzony. Nowy rekord, ale nie zdobyłem trzeciej gwiazdki. Nie wiem dlaczego. Okej, lećmy dalej. Nasza druga pacjentka Eli ma 15 lat, miała wypadek na rowerze, ma trochę opuchnięć i pęknięte płuco. No powiem tak, Eli ma taki uśmiech, jakby przed chwilą, nie wiem, zdała do następnej klasy albo dostała świadectwo z paskiem, a nie wygląda mi na osobę, która ma pęknięte płuco, ale okej, nie wnikam. Dobra, pan doktor jest gotowy, lecimy z koksem. Ja bym zaczął jednak tutaj. Dobra. Składamy szybko, kontynuuj pacjent. Aha, wacik, dobra. Okej, dobra. Lecimy z lodem. A, czyli teraz już nie będzie podpowiadania. Laser. Oj. Za dużo lasera dodałem. Dobra. Cięcie. Ciach, zaglądamy do środka, dobra. Poskładamy płucko. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 dobra. Laser. Ciach, ciach, ciach i waciki. Dobra. I jeszcze tutaj, dobra. No, super. I teraz tutaj, tak. Ciach, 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 ciach. Szwy, szwy, szwy. Ładnie, elegancko. Laserek, cyk. I wacik, dobra. Subcio. No i teraz mi się wydaje, że właśnie ręka, no to taka pierdółka to... Mhm. Dobra. To już musi być trochę chyba jednak nowsza gra, właśnie jeżeli chodzi o Operate Now, bo tamte poprzednie, w które grałem, to pamiętam, nie miały aż tylu elementów, tak? I nie miały na pewno ocen gwiazdkowych, z tego co pamiętam. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, bo nie oglądałem tych starych odcinków, ale tak jakoś sobie te gry zapamiętałem, że właśnie one i skupiały się na jednym pacjencie, nie na kilku. Okej, następna jest Marie, ma 16 lat. Ukąsił ją jadowity wąż. No dobrze, to co? Co zrobimy? Ma zakażenie w kilku ranach. No dobra. Aha, następna reklama. Okej. Okej, alright, to się wytnie. Też nie wiem, czy w montażu będzie mi się chciało to wycinać. Mam nadzieję, że wybaczycie mi te krótkie przerwy na reklamy. No i oczywiście po reklamie widzę, gra strzeliła focha, dobra. Okej, lecimy. Od nogi pacjentki, dobra. No nie, zakażone osusz się za pomocą urządzenia odsysającego. Dobra, czyli taki jakby odkurzaczyk wsadziliśmy. Dobra. Standardowo laser, no i wacik. No to taki standard, nie?
No i to już wiemy, co zrobić, prawda? Cyk, cyk, cyk. Laser. Siostro, laser. Dobra, no i super. Mamy już po nóżce. No dobra, zróbmy teraz tutaj, dobra, tu wyciągniemy. Tu wyciągniemy, tu widzę, trzeba kostką lodu, super. Ciach, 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 dobra, tu będzie laserkiem delikatnie cyk, tutaj też. Aha, przypaliłem. Sorry. Trochę śmieszne jest to, że jeżeli chodzi o ten laser, to praktycznie przypalamy ranę laserem i momentalnie ta rana znika, tak? <laughs> I te szwy i to wszystko po prostu, okej, dobra, już tego nie ma. O kurczę, dziewczyno, jak cię ten wąż, przepraszam bardzo, ukąsił? Ja rozumiem, ukąsił ją w rękę, ukąsił ją w nogę, tak? Ale jak ją ukąsił w... Bodajże to są chyba jelita, tak? Z tego co widzę. No tak, no to wygląda na jelita. Jak on wszedł w nią do środka? Przepraszam bardzo, o co tutaj chodzi? <laughs> Połknęła tego węża? Nie wiem, pracuje w cyrku, jest połykaczem węży? Słyszałem o zaklinaczach węży i połykaczach mieczy, a nie na odwrót, no ale dobra. Okej, cyk, szybka, sprawna operacja. Zaszyta i została ręka. No to tak jak mówię, no tutaj na rękach to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, ale w ogóle tutaj to, no nie wiem, ta trucizna, takie jakieś takie kulki, coś takie, co to ma być w ogóle? <laughs> Okej, tutaj, dobra, igiełka, cyk, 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 cyk. Tutaj też igiełka, dobra. Nie, laser, laser, laser. Dobra, przypalone. Dobra, przesadziłem. Schłodźmy to. Dobra. Wacik, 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 no i wacik. No i zobaczmy. Jaka ocena? No dobra, no czyli, że tak powiem, premii wyzwań czasowych nie zaliczam. O. Okej, kolejny w kolejce Artur, 18 lat. Wpadł na szklane drzwi. No też uśmiechnięty od ucha do ucha generalnie nie wygląda, jakby coś mu się gdzieś tam wbiło, tym bardziej szkło, tak? Okej, kolejna przerwa na reklamy. Super. Dobra, lecimy z koksem, nie ma czasu. Szybko od wyleczenia nogi. Oj, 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 tu.
Powoli, dokładnie. Aha, dobra, i na tacy, dobra. Cyk, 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 dobra. Tu widzę lodem trzeba obłożyć. Tutaj trzeba będzie wziąć igłę. Dobra. Szybkie zszywanko i będziesz, chłopaku, jak nowonarodzony. Co źle? Aha, laser! Ajajajajajaj. Ale gapcio fapcio ze mnie, no. No dobra. Teoretycznie zaliczone punkty. Dobra, druga ręka. Oj, chłopaku. Coś ty zrobił najlepszego. Wyciągnijmy zakażenie. Siniaczka ładnie lodem. Super. Lecimy z koksem. Laserek. Generalnie mam nadzieję, że dacie mi w końcu znać właśnie w komentarzach, jaką serię jeszcze chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Bo tutaj serię z Operate Now postanowiłem reanimować z tego względu, że no ona do tej pory na moim kanale oglądała się najlepiej. Tak więc mam nadzieję, że będzie tym razem i że de facto pod tymi odcinkami, że tak powiem, w końcu będę mógł wejść z wami w interakcję i dowiedzieć się, co byście chcieli zobaczyć, co waszym zdaniem robię źle, jeżeli chodzi o właśnie tutaj nagrywanie. Wiem, że pierwsze odcinki właśnie z tych nowych serii, no to delikatnie, delikatnie zawaliłem, jeżeli chodzi o, że tak powiem, audio. No po prostu podczas nagrywania nie zwróciłem uwagi, tak, na to, że słabo mnie po prostu słychać. I właśnie tym bardziej przy nagrywaniu na PlayStation 4 nie zwróciłem właśnie też uwagi na to, że niestety no audio gry w zdecydowany sposób mnie zagłusza, tak? Teraz sobie osobno nagrywam audio z gry, osobno sobie nagrywam tutaj moją narrację do gry, tak więc później podczas montażu mogę sobie właśnie ładnie to poukładać, a przy pierwszych odcinkach no niestety mi się wydawało, że będzie wszystko w porządku, no a później przy montażu się okazywało, że właśnie audio z gry znacznie mnie zagłusza, tak? No ale to już, że tak powiem, no mówię, było nagrywane na jednej ścieżce dźwiękowej, tak więc już no nie miałem okazji, żeby móc to w jakiś sposób uratować, tak? A jeżeli już tam weszły filmiki na kanał, no to nie chciałem ich, że tak powiem, specjalnie kasować, wstawiać na nowo i tak dalej, i tak dalej. Chyba rozumiecie, o co mi chodzi, nie? Jezu, jak mu to weszło do serca. Okej, dobra.
Rozumiem, że szkło z patio mu pocięło ręce, pocięło mu nogi, ale jak mu to pocięło serce? W ogóle właśnie chłopak z pociętym sercem przychodzi sobie do szpitala, uśmiechnięty, prawda, od ucha do ucha i dzień dobry, panie doktorze, wpadłem na szklane drzwi w patio. Czy mógłby mi pan pomóc? Okej, dobra. No, tak więc jak właśnie mówię, no mam nadzieję, że w końcu pojawi się troszkę komentarzy tutaj pod filmami, bo widziałem pod tymi właśnie z tym skieprzonym audio pojawiły się łapki w dół. No ja was rozumiem, tak, ale przy okazji mogliście, że tak powiem, autor, że tak powiem, tych łapek w dół mógł no, napisać po prostu w komentarzu, co jego zdaniem tutaj jest źle. Wtedy byśmy, że tak powiem, to naprostowali sobie, tak, że to tutaj, no ja się, że tak powiem, zawaliłem w akcji, tak, bo to się przyznaję bez bicia. Faktycznie to audio wyszło kiepsko, no ale teraz z odcinka na odcinek mam nadzieję będzie coraz lepiej. Ale chciałbym też usłyszeć wasze zdanie, jaką serię byście chcieli właśnie zobaczyć na moim kanale, bo mam jeszcze trochę tutaj pomysłów, bo chciałbym też właśnie pokazać wam gry, gdzie granie w nie mi też sprawia przyjemność, tak? A nie tylko, że tak powiem, że się pojawia gra, w którą, że tak powiem, wy chcecie, żebym ja grał, ale de facto mi nie sprawia to frajdy, tak? Ja bym chciał, żeby i wam oglądanie gameplayu sprawiało frajdę i mi granie właśnie w tą grę też. Okej. Ostatni pacjent, Markus. Brał udział w mistrzostwach jedzenia pizzy. No faktycznie, po koszulce nie idzie się domyślić. Potrzebuje operacji żołądka. No to ile on tej pizzy zjadł? Okej, kolejna przerwa na reklamy. Super. Ech, w moich nagrywaniach chyba nigdy nic nie może, że tak powiem, iść bezproblemowo, nie? Zawsze coś tam musi się delikatnie pojawić, czegoś takiego, o, że właśnie złogi tłuszczowe, użyj narzędzia do odsysania, by się ich pozbyć. No dobra. Właśnie doktorze, usuń wszystkie te złogi tłuszczu. Dobra. Taka tłusta była ta pizza? Z czym to była pizza? Że aż mu się takie złogi tłuszczu nazbierały w jeden dzień. Ciach, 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 dobra. Dobra, wracając właśnie do tematu, no bo mam jeszcze parę pomysłów na różne właśnie serie. Między innymi z RimWorlda. Wydaje mi się, że ma dosyć dobry potencjał ta gra właśnie na długą, fajną serię. Na pewno Kerbal Space Program, w którym spędziłem chyba najwięcej czasu, jeżeli chodzi o gry komputerowe, bo naprawdę Statystyka Steama nie kłamie, pokazuje mi bodajże chyba, nie wiem, taki ostatni wynik, jaki pamiętam, to było chyba coś około 400 godzin, jak nie więcej. Tak więc naprawdę mega, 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 mega długo w nią grałem. I pamiętam zresztą właśnie moje początki w Kerbal Space Program, gdzie nie ogarniałem kompletnie, co trzeba zrobić i tak dalej, a teraz no nie powiem, że jestem jakimś mistrzem w tą grę, ale już na pewno jestem w stanie budować bardziej skomplikowane jakieś konstrukcje, że tak powiem, kosmiczne. Okej, co tutaj jeszcze mamy? Jeszcze jedno cięcie. Okej, żołądek. Teraz pora na coś trudniejszego. Zrób nacięcie skalpelem wzdłuż przerywanej linii. Okej. Dobra. Ktoś tam podrzucił też ten właśnie pomysł. Aha. Aha, przeszczepiliśmy mu żołądek, dobra. Właśnie ktoś narzucił temat w komentarzu, którym, że można by, że mógłbym też nagrać serię z The Foresta. Jeżeli chodzi o The Foresta, dawno w niego nie grałem, ale wiem, że jak grałem, to gra była, że tak powiem, średnio stabilna na moim komputerze i boję się, że gdy włączę program do nagrywania, to całkiem po prostu mój komputer oszaleje i będą takie po prostu taki klatkarz, że zabijecie mnie po prostu w komentarzach za jakość wideo, nie? Więc no nie wiem, po prostu sam The Forest też tak jakoś nigdy mnie nie fascynował. Był, że tak powiem, fajna, fajna fabuła, na pewno fajna możliwość zbudowania naprawdę dużych budowli, aczkolwiek lepiej grałoby mi się w multiplayera. No chyba że ktoś z Was ma również właśnie The Foresta, to wtedy jak najbardziej moglibyśmy sobie zrobić taką serię z widzami, gdzie razem byśmy sobie mogli pograć, tak? Właśnie na serwerze i wtedy, że tak powiem, każdy by mógł z widzów wejść i z nami pograć. No to wtedy jak najbardziej jestem za takim pomysłem, bo no, fajnie byłoby taka, że tak powiem, taka interakcja z widzami. Okej, z tego co widzę, wszyscy pacjenci zostali uleczeni. Tak więc dziękuję Wam za uwagę. Czekam na Wasze komentarze, na Wasze oceny. Pamiętajcie też, że można zawsze zasubskrybować mój kanał. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Na razie. Cześć.